Minecraft to gra, która od lat fascynuje graczy możliwością eksploracji nieskończonych światów. Każdy z nich zaczyna się od małego ciągu znaków, znanego jako seed, który decyduje o unikalnym układzie terenu, biomów i struktur. Samych seedów występujących w grze jest ponad osiemnaście tryliardów, czyli dokładnie tyle. W dzisiejszym filmie zanurzymy się w fascynujący świat Minecrafta, eksplorując te najbardziej niezwykłe, a czasami wręcz dziwaczne seedy, które naprawdę potrafią zachwycić. Jeżeli ten film wam się spodoba, to koniecznie zostawcie pod nim łapkę w górę oraz suba z dzwoneczkiem i napiszcie, który z seedów spodobał wam się najbardziej. Gotowi? No to lecimy! Na start mamy ogromną dziurę w wodzie, która na pierwszy rzut oka przypomina krater po upadku meteorytu. Otaczają ją bujne zielone góry, co zdecydowanie nadaje jej uroku. Woda, która po niej spływa, tworzy liczne wodospady, co również jest czymś efektownym. Na dnie przepaści znajdziemy jezioro lawy, wiele wejść do jaskiń, kilka drzew oraz wiele nietoperzy. Zostajemy przy ogromnych dziurach, ponieważ teraz pokażę wam ogromną przepaść w wodzie, na dnie której znajduje się wioska, dodatkowo ulokowana na źródle lawy. Co ciekawe, jest ona wielopoziomowa, jednak drewno niestety nie wytrzymuje tak wysokiej temperatury, przez co drzewa i chatki villagerów płoną po zejściu na dół. Zapadlisko to jest większe od pokazanego poprzednio i również ma wiele jaskiń, wodospadów oraz żyjących na dole mobów. Okolica też jest niczego sobie, ponieważ wokół rozciągają się liczne lasy, a nawet śnieżny biom, przez co na kawałku wody znajduje się lód. Trzeba przyznać, że ma to swój urok. Jeżeli byłoby wam jeszcze mało dziur powstałych na wodzie, to mam jeszcze trzecią, znajdującą się na środku zamarzniętego jeziora. Różni się ona od poprzednich jedynie swoim rozmiarem oraz tym, że wokół niej rozciąga się śnieżny las. Na jej dnie również napotkamy jeziorka lawy oraz wejście do kopalni, które niestety również ulegają spaleniu w kontakcie z gorącą lawą.
Lecimy dalej. A dalej mamy wygenerowany świat, na którym znajduje się grzybowy las, a pod nim rozciągają się ogromne, bujne jaskinie, czyli dom dla aksolotlów. Jaskinie te są porośnięte po brzegi w winorośla ze świecącymi jagodami, kwiaty zarodników oraz spadkoliście. Znajdziemy w nich również świecące kałamarnice, wiele mobów, wejścia do jaskiń, małe wodospady oraz wiele źródeł wody na dnie. No trzeba przyznać, że jest tu bardzo przytulnie, a z shaderami wygląda to jeszcze lepiej. A teraz mamy coś dla fanów grzybobrania, czyli ogromny grzybowy biom rozciągający się na środku oceanu. No tutaj grzybów jest naprawdę pod dostatkiem. Z lotu ptaka wygląda to naprawdę imponująco, a ilość grzybowych krów z pewnością również robi wrażenie. Tym bardziej, że tutaj możemy spotkać ich całe skupiska. Sami tylko zobaczcie, ile tych wspaniałych stworzeń mnie otacza. Na całej wyspie znajdziemy też wiele źródełek lawy oraz liczne podziemne jaskinie. Z drugiej strony zrespić się na takim biomie bez dostępu do drewna, no nie jest to przepis na najlepszy start nowego świata. No dobra, nie odchodzimy zbytnio od grzybów, ponieważ naszym kolejnym seedem jest grzybowy las. Ale spytacie, co jest w nim takiego niesamowitego? Ano znajduje się na nim ogromna góra, na szczycie której ulokowana jest leśna posiadłość pillagerów, dostająca aż do chmur. Choć już samo to robi ogromne wrażenie, to warto dodać, że góra ta jest naszym spawnem, czaicie? Obok budynku ulokowane są również wyspy, które z jakiegoś powodu lewitują w powietrzu. To jest dopiero dziwne. Sama posiadłość nie różni się jakoś drastycznie od innych, no może poza tym, że znajduje się na ogromnym klifie, a pod nią jest ogromna przepaść. Jednak jej środek jest nienaruszony. Na uwagę zasługują także widoki, jakich możemy doświadczyć po wejściu do środka willi. No coś pięknego, chata jak marzenie. Odlecieliśmy trochę w chmury, a teraz lecimy nad wodę, gdzie znajduje się ogromna góra, która jest no powiedzmy lekko zniszczona. Jest to coś wyjątkowego, ponieważ skała ta jest całkowicie podziurawiona, a niektóre jej fragmenty lewitują w powietrzu. Sam okaz znajduje się na środku ogromnego oceanu, a otacza go jedynie kilka małych wysepek. W skałach możemy znaleźć wiele surowców, na przykład emeraldy czy dużo węgla i żelaza, a ze szczytu podziwiać piękny ocean.
I kolejne wzniesienie, czyli lodowa góra z posterunkiem pillagerów na szczycie. Coś, co zdarza się na pewno bardzo rzadko, dlatego ten seed jest taki wyjątkowy. Samo otoczenie struktury jest również bardzo majestatyczne. W okolicy możemy dostrzec bowiem wiele jaskiń, klifów, wodospadów wody oraz lawy, śnieżną górę czy wiśniowe drzewa. Sami pillagerzy również rozlokowani są na całej wysokości góry i jak zwykle są wrogo nastawieni. Klasyczek. Widok zwierzy to coś, co na pewno trzeba zobaczyć, kiedy udamy się w to miejsce. Powoli zbliżamy się już do końca tego odcinka, ale zanim to, to mam dla was coś równie ciekawego jak poprzednie struktury, a mam na myśli ogromną przepaść na pustyni, na dnie której znajduje się cała pustynna wioska. Jest ona wielopoziomowa i znajduje się przy ogromnym podziemnym źródle lawy. Niestety przeprowadzka pod ziemię niezbyt dobrze wpłynęła na osadników, którzy pozamieniali się w zombie. Nie zmieniły się jednak koty, które dalej radośnie mruczą na dnie jaskini, choć nie wiem, czy czasami nie jest im tam odrobinę za gorąco. I to by było na tyle. Mam nadzieję, że spodobały wam się te najciekawsze oraz najdziwniejsze seedy w Minecrafcie. Jak widzieliście, każdy z tych kodów oferuje coś naprawdę wyjątkowego. Od latających wysp przez zwykłe wioski w niezwykłych miejscach, aż po gigantyczne grzybowe biomy i góry wyrastające z oceanów. Jeśli szukacie dla siebie nowych, ciekawych światów, koniecznie wypróbujcie te seedy. Ja dziękuję wam bardzo za oglądanie. Jeżeli ten film wam się spodobał, to zostawcie pod nim łapkę w górę i suba z dzwoneczkiem na moim kanale, ponieważ już niewiele brakuje nam do stu tysięcy subskrypcji. Dajcie znać w komentarzach, który seed przedstawiony w filmie spodobał wam się najbardziej. Jeszcze raz dziękuję wam wszystkim za oglądanie, trzymajcie się i cześć!